Za twe grzechy, za twe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki.
Serdecznie jeszcze raz wszystkich witam. Zapraszam, żebyśmy wyszli ze świątyni. Ufam, że po drodze jeszcze dojdą wierni.
W piątek, 6 stycznia, ulicami Międzyrzecza przemaszerował orszak Trzech Króli, a właściwie trzy orszaki, gdyż wierni wyszli z trzech parafialnych kościołów i spotkali się na zamku, gdzie odbyła się inscenizacja w wykonaniu dzieci oraz młodzieży z grupy oazowej i parafialnej Scholi. Przywitali ich proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela i jednocześnie dziekan dekanatu pszczewskiego ksiądz kanonik Marek Walczak i burmistrz Remigiusz Lorenz. Po zakończeniu widowiska mieszkańcy przeszli do kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela i wzięli udział w mszy świętej.
Dziękujemy panu burmistrzowi, jego współpracownikom, także współpracowniczkom z działu promocji i liczymy na dalszą owocną współpracę.
Śniło mi się, dawaj kielich, że koronę zabrać chcieli, że ktoś czyha na mój tron. A kto czyha?
Może on?
We don't care about that. Come on.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć w świecie bezcenny i skarb.
Serdecznie dziękuję aktorom, którzy wystąpili. To jest Oaza Dzieci Bożych i Oaza Młodzieżowa w parafii Świętego Jana Chrzciciela. Nie tylko potrafią się modlić i uczestniczyć w rekolekcjach, ale także znakomicie zaprezentowali.